Cześć, Marek Denus z tej strony. Robimy aktualizację Szwajcarii. Dotychczasowe wszystkie prace pokażemy Wam. Co do samego miejsca, złożyliśmy papiery na stowarzyszenie, wszystko, więc czekamy tylko na numer NIP i wtedy będziemy znali kwotę dokładnie ubezpieczenia. A teraz mniej więcej Wam pokażę, co zostało zrobione. Przede wszystkim poprawiliśmy tutaj najazd. Podkopaliśmy troszkę tutaj też tego przejścia. W najbliższych dniach też będziemy powiększać tą barierkę, żeby było bezpiecznie i wysoko. Następnie jedno takie wybicie. Cała prawa strona została poprawiona. Wszystko ładnie wyszejpowane. Po lewej stronie zaczynamy tutaj taką sekcję małych stolików. Coś tego typu.
Marek, gdzie to będzie?
Na YouTube'a!
Pozdrawiam mamę.
<laughs> I teraz tutaj wsunęliśmy tu niebezpieczną taką hopkę, z której każdy się wywalał. I mamy nową tutaj przelotówkę.
Panie vlogerze.
Jacek, zrób bra, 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 brr.
Dobra, zrobię.
Chodź tu, Grzesiu, coś powiesz do kamery. No, jeśli chodzi o Szwajcarię, to już złożyliśmy papiery, czekamy na numer NIP, tak?
Tak.
I czekamy na co? Na magiczną cenę ubezpieczenia.
Dokładnie.
<laughs> A ty jak się...
Pozdrawiam Kędzierzyn.
<laughs> O, ja co? Jak ty mi się podobasz, jak ty to robisz. Szkoda, że tego nie nagrałem.
Yeah!
Yeah!
Najlepsze zesranie się w bandzie.
Za wolno było tu.
Aż się posram jeszcze trochę. <laughs> Kozacki to było.
Więcej korby! Dawaj.
Będzie więcej. Nie zawiodę was.
1, 2, a tu 1.2.
Dawaj, Grzechu! O!
Dobra, będzie.
I pan Paweł, same Shimanochy.
Muszę tutaj zrobić zbliżenie, szybko zbliżenie zrobić.
Tylko zbliżenie.
Tak, Shimanochy same.
Same. A co to jest za ten patencik?
To jest taki patencik, żeby łańcuch o to uderzał, a nie o całą powierzchnię.
O kurde.
Jest dzięki temu ciszej.
Fajne.
Na razie się sprawdza.
Fajny patent.
No.
Jaka to jest firma? Bike?
STFU. Taki akronimik na Shut the fuck up.
Aha. O kurde. Dobre, fajne, fajne, podoba mi się. Ty w ogóle jesteś taki trochę gadżeciarz, nie?
Taki gadżeciarz, no.
Ten bidon też taki na magnesy.
Tutaj na magnesy, tutaj siup siup imbusiki ze sterówki.
Wow!
Kask magnetyczny.
Wow!
Gadżeciarz.
Dobrze, ale przynajmniej dobrze jeździsz.
Dziękuję.
<laughs> Chociaż Jaca, powiem ci, depcze ci pięty.
Kurwa, zajebiście jeździ.
No Jaca, kurde.
Ja przyznaję otwarcie, że ja w tą bandę nigdy się tak nie złożę jak on.
Ja powiem ci szczerze, ja pamiętam, jak on na tym Kellisie jeździł, jak taka ciota trochę, a teraz...
A, on miał takiego czerwonego, nie?
No i whipa nigdy nie dokręcał.
To ja go właśnie nie byłem pewien, czy ja go kojarzę skądś, ale teraz już mi się wszystko połączyło.
Ale chyba mi się... Jaca, ty miałeś czerwonego Kellisa, złego?
Tak.
O, no to dobrze mówię.
To jest, nie?
<laughs> Luzy wszędzie. Nie, ale fajny patent z
No, ja dopiero zobaczę, jak to działa w praktyce w górach, ale wydaje się być spoko.
tym tamtym. No to fajne.
Trochę głupio wygląda, ale jeżeli ma być rower cichy, to jest najważniejsze w sumie.
No tak, kurde. A nie ma formy, co dzisiaj?
Nie, denerwuję się, bo mi niszczą mi bandę.
Co wczoraj wieczorem robiłeś? Niszczą ci bandę. No ale przecież Jaca ci poprawi.
No, on poprawi.
No poprawi ci.
Starczy już tego niszczenia bandy, bo będzie zakaz.
No nie.
W górach sobie możecie niszczyć bandę, a nie tutaj.
A ja je naprawię potem.
To trzeba kopać. A potem to trzeba się kopać, kurwa.
No ty mnie nauczyłeś.
Dawaj, dawaj korbę, jedną, dwie, ile.
Ostatni raz, Grzesiu.
No ostatni raz, Grzesiu, mu nagram i już nie będziemy niszczyć.
To nagraj ze z bliska i koniec.
Wow! <laughs> Nagrało się, mam to. <laughs> To była klątwa dużego Grzegorza, zapsucie bandy.
Dobrze, zawsze chciałem się tak w bandzie. <laughs> Śmiesznie to wygląda.
<laughs> Pokaż, zrobimy incepcję.
Dobrze jest! <laughs> Incepcja. Nagranie w nagraniu. A nie widać.
Nic nie widać, nie chcę. O, teraz, dobra.
Ale wolniutko było.
<laughs> Jaki łazan. No, zakończyliśmy pracę nad górą Szwajcarii i teraz będziemy robić właśnie tutaj cały ten środek i etapami później końcówkę. Ja ogólnie mega się jaram, że to miejsce tak odżyło i tyle osób jeździ. No ja jestem szczęśliwy. Widzicie, jakie czasy. Młodzież dronami lata. To jest życie, a nie to co kiedyś, kurwa. Co będziesz robił?
Na drugim czy pierwszym? No to nie chce mi się biec. Idziemy do Grzegorza podpytać, co tam. Jak tam forma?
Uważaj.
Uważam. Jak tam forma?
Spoko, ale trzeba tak korbić, żeby to fajnie polecieć, że masakra.
No jest miękko mega.
A na dirtu coś tak klei, że masakra.
Ej, czemu nie mamy drona od ciebie? Do nagrywek?
No bo muszę go naładować. Nie no, ja przejechałem się na rower na 2 godziny szybko, a nie kręcić dronę.
Ej, to pożycz mi drona.
Nie pożycza się dronów.
Weź mi pożycz. Dlaczego?
Nikomu.
Jak zepsuję, to ci odkupię.
Ta?
No, czemu nie?
Z namiastką?
No, <laughs> nie, no z namiastką nie. Ale jak zepsuję, to ci odkupię. Obiecuję przy widzach.
Nie no, ja sam nim latam, przecież nie mogę go tak pożyczać.
Jak nie możesz?
Mogę go przynosić to ewentualnie.
A, no to weź go przynieś.
Dobra, następnym razem.
O, słyszeliście? Grzesiu obiecał drona następnym razem. Jak go naładuję. Ty. Dawaj, Grzechu. Zrób jakąś sztuczkę. Ja biegnę i cię tam nagrywam. Idziemy zobaczyć, jak na drugim dilcie będzie Kaszyc robił no-handa. Potrafisz lepiej.
Trochę lepiej?
No.
A co było brzydko? W sumie bardziej na przednie koło wylądowałem.
No. Poleciałeś bardziej na nos.
No kurczę. Poprawię się.
I to się liczy. Bang. Uuu! Dobry.
Ja widzę, że u ciebie to bardziej wystaje niż u mnie, nie? No nie wiem, kurwa.
Patrz, u mnie to jakoś...
Ja poproszę tego Łukasza, który ma takiego, żeby zerknął, co tam, jak u niego to wygląda.
Elo.
Marku!
A co wy tu panowie robicie?
Naprawy.
Naprawy, pan Paweł. Ale ładny kolor to ma.
Jak w moim Foresterze.
Ładny.
Czy to jest możliwe, że dwie strony...
Ale to on chyba, on jest taki sam jak twój, czy nie?
Nie, to jest inna specyfikacja.
Ale w sensie rama jest ta sama, nie?
Tak, tak.
Ale z porównaniu ten zielony jest zajebisty.
Nie, kurwa, zobacz.
Ja mam chyba kierownicę źle.
Ja ewentualnie.
Tuning amortyzatora rowerowego.
Daj ten imbus.
Wow.
Masz spinkę i masz jeszcze skuwacz do łańcucha.
Co ty gadasz?
Gadam, gadam. No i teraz wreszcie wylazło.
Ale gadżecik.
To ma pompkę jakąś. Ja nie mam.
Ale Wojtek już nie ma. Nie ma Wojtka.
Opracowane.
O chłopie, a co się z nim stało tym razem?
Zaklinowały mi się te imbusy w środku.
Bardzo niefajne z ich strony.
Bardzo przykro mi jest, że tak się stało.
Paweł, mogę udostępnić twój wizerunek na YouTube?
Na YouTube?
No.
No. Dobrze.
Dobra. Żeby nie było. Ale jak już będę zarabiać pieniądze, to ci coś odpalę, nie martw się.
Zajebiście. A co, nie zarabiasz teraz?
Nie.
Okay.
Dopiero zarabiasz, jak masz 1000 subów i obejrzałeś 55 godzin.
Aha, w tym sensie, nie, ona myśli, że ogólnie nie zarabiasz pieniędzy, że tak z zasiłków żyjesz.
A nie... <laughs> Nie, ja żyję z rzutki <laughs> ze Szwajcarii. <laughs>
To odpal coś.
No co? No Grzesiowi odpaliłem już na rower, starczy.
No co? No.
Jak będziesz kopać, to będziesz miał kasę rzutki.
Domyślam się, no. Chciałem wczoraj kopać i przyjechałem i się tylko dowiedziałem, wiesz co, jedziemy do domu już. I tak pozbierali nasze...
A o której byłeś?
Zaczęło padać.
No bo, nie wiem, 15...
No to od 8 trzeba być, a nie na 16.
No w pracy byłem.
A no to szanuję.
To po co ci kasa, jak chodzisz do pracy?
Że?
To po co ci kasa, jak do pracy chodzisz?
Znaczy mi się w ogóle nie opłacało wczoraj do pracy przyjechać, bo zarobiłem w trakcie pracy 80 zł, a zapłaciłem 200 zł mandatu dojeżdżając do tej pracy.
O fuck.